Siemanko, dzisiaj nagramy jeden pierwszy odcinek z Grand Theft Auto pięć. Oczywiście y, online. Fabułę przyszedłem, nie chciał mi się nagrywać, za dużo ludzi. Y, aha. Wybaczcie mi, dzisiaj będę nagrywał przez telefon. Y, przez telefon. Mm. No, będę dzisiaj nagrywał przez telefon. Yy, krótki filmik. Niestety będę nagrywał przez telefon, gdyż... Yy, gdyż nagrywarka do Grand Theft Auto, do konsol mi się rozwaliła. Tak. Postaram się zrobić jakieś dzisiaj misje, chociaż nie wiem, czy zrobię, ale postaram się w każdym razie. Tak. Zarobiłem pięćdziesiąt parę, sześćdziesiąt tysięcy dzisiaj. Kupiłem sobie auto, wchodzę i co? Nie ma. Jak to jest możliwe? No ludzie. Niech to Rockstar naprawi. Ja mam dosyć już tego. Już nieraz miałem tak w online. Więc to mnie już denerwuje powoli. Poczekajmy sobie chwilę, bo zapewne Simon, czy jak mu tam. Nie obchodzi mnie jak mu... O, jak mówiłem i tak się stało.
Hey, y'all, a lot of this shit out here sound the same today.
Simeon. Mamy dla niego e, misję.
Little this, baby that, young this, and these nuts, nigga.
Rozwałkę.
This O G hip hop, West Coast classic.
Robimy, a jak? To będzie krótko, ta, ta misja i może następna. Od, od razu mówię, nie jestem jakimś najlepszym. Y, nie jestem jakimś najlepszym graczem w to.
The public house, the plastic couch, the tenant, the regal tenant, the air conditioner broke, but I'm to assure you my
No ale gram, żeby, żeby, żeby mi to sprawiało frajdę.
and I feel.
Po drugie, postaram się w najbliższym czasie nagry- kupię sobie kolejną nagrywarkę i nagrywać. Yy, po trzecie, yy, nie śmiać się z głosu, gdyż go zmieniam od czasu do czasu, przerabiam na inny. Raz mam trochę jak baba, raz mam inny. Yy, na razie nie chcę mówić yy, moim głosem, bo mam problemy, więc ten. Na razie będę normalnie mówił.
Yy, to gdzie musimy, dobra. Teraz na chwilę yy, chwilę się przymknę. O kurde, muszę zniszczyć auto, jo. Kurde. O ja. Jak ja mam zniszczyć? O ludzie. A, mam granaty. No to nie będzie jakiegoś chyba problemu moim zdaniem. Tylko. Dobra, jeszcze tylko te dwa tutaj, o. I to zaraz się rozwali. Okej. Dobra, teraz uciekamy. Policji! Misja zrobiona. No! Myślałem, że na który level? Na szesnasty, już prawie siedemnasty. Jakaś trudniejsza misja będzie, ale no dobra. Ja ich tutaj nie ustawiam. To ustawił Rockstar. No ale dobra. Kasa ile wychodzi? O, najważniejsza rzecz chyba yy, teraz. Rockstar ma wypuścić dwa darmowe D L C do Grand Theft Auto pięć. Jedna to będzie kreator do online, że będzie można tworzyć własne y, deathmatche i te inne. Druga rzecz, drugie D L C to będzie y, plażowe, nowe auta, nowe atrakcje, nowe bronie, nowe fryzury, ale bronie, fryzury to tylko i wyłącznie do online. Y, oprócz tego mm, ma Rockstar ma dodać dać te obiecane pięćset tysięcy, co mnie bardzo cieszy, bo kupię sobie dom, kolejny garaż, autko może jakieś, albo stuninguję to, co tutaj mam, się okaże. No, auto trochę zarysowane, kierowca to ze jakiś nie jest. No ale cóż. Oj, mm. O ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o! No nic. Skoro mowa o Grand Theft pięć. Moja, jeśli ktoś by chciał dołączyć do mojej ekipy, serdecznie zapraszam od pierwszego levela. Mam level szesnasty, no teraz już pewnie będzie siedemnasty. Yy, oprócz tego mamy yy, mm, no zapraszam, nazwa tego, o widzicie już siedemnasty level, nazwa yy, nazwa ekipy to West Coast Poland W. Yy, podam wam nazwę jeszcze w opisie. Dajcie mi chwileczkę, zaraz będę.
Adrian? Ej, poczekaj jeszcze pięć minut, okej? Czekaj pięć minut. Ja jestem Kolsiu. K O. Napiszę ci na Skype'ie. Idę, zaraz będę. Okej, jestem już z powrotem. Pamiętacie, co mówiłem wam, że w... gram, yy, nagram z M T A filmiki? A więc tak, jeden omawiany filmik już się wgrywa. Yy, drugi filmik. Yy, drugi filmik. Drugi filmik yy, na razie nie wgrywa się, mam tam, ale ten drugi jest bez głosu. Więc yy, jeden filmik powinien się z M T A pojawić się dzisiaj, czyli w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Ten z online trochę później. Jeszcze chwileczkę i to i to ja. Okej. Już zrobiłem. O! Odblokowała mi się jakaś nowa broń. A więc bierzemy moją brykę. O, nowa modyfikacja pojazdu. Okej. Okay. Nazwę... Em, nazwę... Gry, nazwę tej, no jakim tam. No, wiecie, o co chodzi, nazwę yy, klasy, yy, ekipy podam wam w opisie filmu. Tak. Teraz może sobie pojedziemy mm, sklep jakiś z ubraniami, ubierzemy mojego, moją postać, bo już miesiąc chodzi w tych samych ciuchach.
Top of that, niggas after me, fucking with.
Dobra. Kolor ekipy to zielony, no ale jak ktoś nie chce, to nie musi nosić, więc to jest tylko takie tam. Nie trzeba go ten... Nie trzeba go mieć. Mam mieć jakieś inne marynarki. Czekajcie. Tak, nie. Nie więcej. Czyli to jest koszulka ekipy, nie? Załóżmy sobie ją. Fajnie nawet wygląda. Bo jakąś tu mam bluzę. Też fajne są bluzy, ale... O, ta była fajna bluza, ale to dopiero późniejsze. Koszulka baseballowa. O. A weźmy sobie tą, ale muszę sobie zdjąć. Yy, no. Muszę sobie zdjąć kamizelkę. O. Zielony dres też się weźmie. Ale na razie bluzkę się weźmie tą baseballową. Tak. A, bluzę się zdejmie. Bez kurtki. Okej. Mm, jakieś spodnie. Topy. Kurwa, śmieszne rejstopy. Hehe. Okulary. Mm. Okularki na luzie. Proszę, jakie okularki. Uuu. Drogie. Dobra. Okulary. Ja bym wolał jakieś spodnie, koszulę, skórę, ble, ble, ble. Mm. Dobra. Mm, ekwipunek. Weźmy sobie maskę. Okej, to lecimy dalej. Topy. O, to zrobimy jeszcze tą, tą, tą misję i kończymy dzisiaj z Grand Theft Auto Online. A taki krótki filmik. Ale tą misję już chyba robiłem. A no, ją robiłem, coś mi się tak zdaje. No ale no dobra. W każdym razie zróbmy ją jeszcze raz.
Od Geralda są najlepsze misje moim zdaniem. Dużo strzelaniny. Kasy trochę jest. Znaczy jeszcze nie, nie mam misji od Lestera. Jeszcze ten. Yy, no jeszcze nie mam odblokowanej. No ale mam misję od Lamara, to <clears throat> mało co daje. No ale daje. E, jedziemy tam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze raz mówię z-, o, na temat mojego głosu. Jakby ktoś miał problem, ja go zmieniam. I <clears throat> jakiś problem, to trudno, no ma jakiś problem, bo na razie <clears throat> trochę problem z gardłem, ale okej. Okay. To szczerze, to misję już robiłem, jeśli to będzie ta sama. Tak, to jest ta sama misja, no ale dobra. Zrobimy ją jeszcze raz, nic nie zaszkodzi. Patrzcie, ja sobie ją zrobię tak. Podbiegamy sobie tutaj. I niech sukwy zdychają. No, chyba zaraz zednę, więc trochę poczekamy. O. Kurde mać, rozjebałem kokę, ja pierdolę. Um, mój błąd. Hm, niestety. Człowiek jednak będę po... ten robi. Dobra, że tą misję robiłem, to nie będę wam pokazywać yy, jeszcze raz, bo mi się już nie chce. To dzisiaj na temat Grand Theft Auto Online koniec. <clears throat> No więc na razie.